Wraz z synem postanowiliśmy otworzyć nowe Centrum Rehabilitacji Ortopedycznej w Olsztynie i skorzystaliśmy z oferty Olsztyńskiej Szkoły Wyższej i na ich obiektach zrekonstruowaliśmy dotychczas działające centrum, zmodernizowaliśmy, powiększyliśmy o działalność lekarzy ortopedów, z którymi usilnie chcemy nawiązać kontakt profesjonalny. Powiększyliśmy naszą działalność również o siłownię skierowaną do osób, które chciałyby zdrowo i funkcjonalnie ćwiczyć, nie koncentrując się na budowie mięśni, a korzystając z wiedzy fizjoterapeutów, praktycznie kontynuować ten tok myślenia i tok ćwiczeń, który jest u nas realizowany na sali rehabilitacyjnej. Dotychczas koncentrowaliśmy się tylko na osobach po zabiegach operacyjnych, dochodzących do pełnej sprawności po urazach sportowych. Natomiast dzisiaj nasza oferta skierowana jest również do osób aktywnych ruchowo, nie tylko z Olsztyna, ale również i z okolic. Tu się chciałbym pochwalić, że przyjeżdżają do nas sportowcy z Wisły Płock, koszykarze z Trefla Sopot, siatkarze z różnych okolic Polski. Dodam, że współpracujemy z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej. Jestem odpowiedzialny za program młodzieżowy, prewencję urazów, prowadzę tam zajęcia szkoleniowe dla nauczycieli i trenerów. Tworzy to całokształt takiej działalności, która naszą w tej chwili jest domeną. Oprócz naszej podstawowej działalności, jaką jest rehabilitacja skierowana na urazy ortopedyczne, urazy narządu ruchu, podjęliśmy się również takiej dodatkowej inicjatywy, jaką jest stworzenie siłowni, która właściwie źle się chyba w języku polskim przeciętnemu Polakowi kojarzy z budową mięśni. Nasze przesłanie do osób aktywnych to jest trening, który nie jest tylko nakierowany na budowę mięśni, ale trening przede wszystkim służący zdrowej postawie, jakiemuś nauce postawy siedzącej i przede wszystkim treningowi funkcjonalnemu. W tych dniach otwartych proponujemy mieszkańcom Olsztyna i okolic zapoznanie się z naszymi nowymi obiektami, naszymi nowymi urządzeniami i przede wszystkim z naszym spojrzeniem na trening. Mamy ofertę prowadzenia zajęć grupowych z treningu na kettlebellach, treningu funkcjonalnego, treningu atletycznego i treningu stabilizacyjnego prowadzonego przez naszego fizjoterapeutę i absolwenta Olsztyńskiej Szkoły Wyższej jako trenera personalnego.
Nasze zajęcia prowadzone są od poniedziałku aż do soboty do godziny 14. Ten tydzień to właśnie nasz pierwszy tydzień działalności. Postanowiliśmy nie robić ceremonii otwarcia, natomiast dedykujemy ten pierwszy tydzień do wszystkich mieszkańców Olsztyna i naszego województwa i zapraszamy wszystkich, którzy chcą skorzystać z naszej oferty, na konsultacje rehabilitacyjne, konsultacje biegowe, konsultacje zdrowotne. Ktokolwiek chce skorzystać z oferty fizjoterapeuty, trenera personalnego, trenera, który jest powiązany z naszą działalnością i aktywnością rehabilitacyjną, ten tydzień jest właśnie dla nich wszystkich przeznaczony. Każdy ze schorzeniami układu ruchu, z bólem kręgosłupa, z bólem kolana, barku może skorzystać z takiej półgodzinnej darmowej konsultacji. Dodatkowo ten tydzień również przeznaczony jest na konsultacje biegowe. Co one oznaczają? Kierujemy je przede wszystkim do osób, które dzisiaj próbują i biegają, czy przemieszczają się w przestrzeni i są one narażone na różnego rodzaju urazy, kontuzje związane właśnie z biegiem. Najczęściej są osoby, które technicznie nie są zaawansowane, jeżeli chodzi o technikę biegu. Nagrywamy i zdecydowanie nasi rehabilitanci, fizjoterapeuci są przeszkoleni, jak korygować, jakie ćwiczenia im pokazać, żeby mogli kontynuować bieganie bez narażenia swojego zdrowia na uraz taki związany z ruchem sportowym. Kilka słów chciałbym dodać o konsultacjach biegowych, jak one wyglądają, na czym polegają, jakie zyski są dla osoby, która przychodzi do nas i ma wątpliwości, czy dobrze się rusza, czy dobrze biega. No a przede wszystkim chodzi o to, żeby nie miała kontuzji podczas biegania. Rozpoczyna się to od dokładnego wywiadu. Pytania zadawane są o oczekiwania, o ilość kilometrów przebieganych w ciągu tygodnia, o nasilenie, oczywiście o wiek, jakie są cele, jakie są zamierzenia, ale również bardzo często podstawowym pytaniem jest charakter pracy. Najczęściej mamy do czynienia z osobami, które prowadzą siedzący tryb życia i nagle w weekend postanawiają biegać. To wszystko ma znaczenie. Następnym krokiem to jest ocena postawy ciała, która zdecydowanie nam daje pierwotną, pierwszą podstawową ocenę, czy ta osoba jest w stanie normalnie poruszać się i normalnie biegać. Z dużą dozą pewności na podstawie literatury i mojej wiedzy twierdzimy, że osoba, która dobrze stoi, dobrze, prawidłową ma postawę, może dobrze biega, może. Natomiast osoba, która ma nieprawidłową postawę, zaburzenia symetrii, balansu, od razu z góry wiadomo, że nie ma możliwości prawidłowo biegać. Wychwytujemy wszystkie te zaburzenia, asymetrie I stosujemy ćwiczenia, czy feedbacku, czy konkretne na izolowane grupy mięśniowe, poprawiając postawę danemu pacjentowi czy klientowi. Następnie prowadzimy na bieżnię i nagrywamy osobę z tyłu, z boku, z przodu. Mamy specjalny program komputerowy, który pozwala nam klatka po klatce ocenić technikę biegu, wychwycić wszelkiego rodzaju zaburzenia, pokazać to pacjentowi i dać mu możliwość korekty tego poprzez samoświadomość i poprzez ćwiczenia, które dedykowane są przez nas jako terapeutów.